Here we go again. Just another day in paradise. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2. A jeszcze tutaj, o, opuszki palców, elegancio. Dobra, chyba będzie. Teraz rączki wytrzeć i można funkcjonować. 3 dni. 3 dni minęło, odkąd próbuję kupić jajka w sklepie. Ale zawsze albo już wykupione, już poszły, albo dostawy w ogóle w sklepie nie było. Noż mać. Wirus. Nigdy nie myślałem, że takie czasy nadejdą, że zabraknie mi jajek na chacie. Będą spadki. Będą spadki. Zresztą tak naprawdę już się czuję dużo mniejszy. Na siłownię nie byłem chyba od ponad 2, może nawet już 3 tygodni. Jak się tylko dowiedziałem, że są pierwsze przypadki tego gówna w UK, mówię sobie, Ania w końcówce ciąży, trzeba się nią opiekować. Jakieś gówno wisi w powietrzu, co dziesiątkuje ludzi. Chwila, moment, zostanę ojcem. Pierdolę, powiedziałem. Forma poczeka, są rzeczy ważniejsze. Lepiej dmuchać na zimne, a przecież trening w domu też można zrobić. Forma to nie wszystko. Ale z drugiej strony wszystko bez formy to grzech. W moim kodeksie jest zakaz pizdowania. Trening ma być zrobiony. Koniec, kropka. Aktualnie od tygodnia już jestem na ojcowskim. Mimo iż w Anglii żadnych zakazów tak naprawdę jeszcze nie ma, staram się wychodzić z chaty tylko jeśli muszę. Na spacer wyszliśmy chyba ze 2 razy po 30 minut może. Tak naprawdę w tej z powrotem, aby zaczerpnąć powietrza i złapać trochę witaminy D. Pogoda dopisuje, więc należy korzystać. Tylko ostrożnie, zawsze w godzinach, gdzie najmniejszy ruch i ludzi omijamy szerokim łukiem. Weekend bankowo, cały siedzimy w domu, bo wtedy ludzi najwięcej. Siedzimy i nigdzie nie wychodzimy. Nawet drzwi nie otworzę, jak domofon zadzwoni. Zerkam czasem przez okno i powiem szczerze, że czuć, że ludzi jest na zewnątrz dużo mniej. Wczoraj też rozmawiałem ze znajomym taksówkarzem, to opowiadał, że piątek wieczór, a klienteli zero. Gdzie w piątki zawsze był mega ruch, tak zwana golden hour i wtedy się robiło kupę kasiory, tak teraz praktycznie nikt nie dzwoni.
Wieczorem jeszcze ogólnie spróbuję wyjść do Aldiego zaraz przed samym zamknięciem, zobaczyć, czy może jakieś jajka się ostały. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że jakieś znajdę. A, tak naprawdę bym zapomniał, idę przecież po dodatkowe pampersy dla Marcela tak naprawdę, a jajka wezmę przy okazji. Dziś też jest poniekąd pierwszy dzień, odkąd tak w miarę się wyspaliśmy. Mały przespał ładnie noc, budził się chyba tylko raz, no może dwa razy, ale ogólnie dał nam pospać. Jest z nami wciąż mama Aneczki, jest, bo w gruncie rzeczy jest poniekąd uwięziona na tej wyspie, bo przecież loty zawieszone. Nie ma jak wrócić do domu na święta. Ale obiadki są gotowane, bardzo pyszne, bardzo, dziękuję na maksa. No i dodatkowa pomoc przy dziecku też jest zawsze mile widziana. Tak ogólnie ta cała sytuacja z tym wirusem, szok, co za kosmos. Nigdy po prostu nie myślałem, że nas coś takiego może spotkać. Mega jestem ciekaw przyszłości UK, najbliższych dni, tygodni, miesiąca czy dwóch. No i gdzie leziesz jedno z drugim, ja się pytam. Mam nadzieję, że idziecie tylko na zakupy i zawijacie do domu. O, patrz, następni zakochani. Bierz ją za rękę i spierdalaj do domu. W trymiga. Ta jest. O, proszę. Kolejna odpowiedzialna matka. Tak jak Polska zareagowała zajebiście i szybko, tak UK wiadomo, zawsze powoli, standardowo zacofane pod pewnymi względami. Z tego, co ogólnie tak widzę na Instagramie czy Facebooku, ludzie dalej imprezują, siedzą na domówkach w grupach, balanga na całego, jakby nigdy nic się nie działo. Sklepy poniekąd są gołocone szybko, półki znikają, produkty znikają. Wprowadzili ogólnie jakieś takie ograniczenia, ile możesz sztuk danego produktu kupić. Sainsbury i podobne tego typu supermarkety wprowadzają taką specjalną godzinę dla seniorów i pracowników medycznych NHS, żeby mogli sobie zrobić zakupy bezproblemowo, zanim wataha wygłodniałych analfabetów zacznie robić czystki. Dopiero w piątek 20 marca Boris Johnson zarządził zamknięcie pubów, klubów, restauracji, siłowni itd. Ale tak naprawdę ogólnie jak byliśmy na spacerze, to jeszcze widać, że ludzie po prostu sobie kupują kanapki na wynos w kooperatywie czy w innym sklepie, biorą sobie kawę do termosa i idą, siadają sobie w grupach, robią piknik. Nie wiem, czy to jest mądre, ale no dobra, no trudno. Liczba chorych, jak i zgonów będzie dopiero tak naprawdę rosnąć w UK. Mega przykra sprawa, naprawdę jest to super smutne. Trochę się aż wierzyć nie chce. Chociaż tak naprawdę nie każdy ma takie zdanie. Są ludzie, którzy mają troszkę inne zdanie.
Pierwszy tydzień szkolenia w mojej nowej pracy spędziłem z Seanem. Sean ma ogólnie jakieś chyba 58 lat, o ile dobrze pamiętam. Siedzi w tej firmie już jakieś 30 lat, zna wszystkich, wszyscy znają jego. Koleś lubi gadać, opowiadał mi ogólnie o swojej rodzinie, tam o tym, że jego dziadek był Ukraińcem, pojmanym gdzieś przez Niemców w czasach wojny, a także o tym, że ludzie starzy nie powinni prowadzić samochodów, bo są zagrożeniem. Mówi, że tam jakiś kiedyś 82-letni dziadek wziął trzech młodych chłopaków na stopa. W trakcie jazdy miał zawał, rozbili się i wszyscy niestety stracili życie. I przytoczył taką sytuację. Ogólnie parę dni później, jak już cała ta sytuacja z wirusem się robiła coraz taka bardziej poważna, ludzie w pracy rozmawiali na temat Chin, Włoszech i całego tego wirusa, wszystkiego tego, co się dzieje. I ja mówię do Seana, że no ogólnie trochę przerypane stary, bo w UK już zaczynają być pierwsze przypadki. A on na to rzekł tak. I dobrze. Niech wybije starych dziadów. Niektórych nie ma sensu nawet przy życiu trzymać, są tylko obciążeniem dla opieki społecznej, rodziny czy też całego świata. Stare chuj. Nie powiem, zamurowało mnie. Wiem też ogólnie, że spora część osób chciałaby jakiś taki materiał z tego, jak to jest zostać ojcem i jak się tam ogólnie nam wiedzie z małym bobasem na chacie. Jest mega pozytywnie, ale ogólnie materiał będzie, obiecuję, ale no nie chcę go robić w takiej... No, wolałbym robić to w bardziej radosnych klimatach, że tak powiem. Także cierpliwości na pewno będzie. Niech już to wszystko, całe to gówno minie i zrobimy fajny materiał, pokażę wam co i jak. Także będziecie mieć update z tego, co się dzieje u naszej nowej, nowo powstałej rodzinki. Już niedługo, mam nadzieję. Dobra, to by było na tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę, super, że wpadliście. Wszystkiego najlepszego, pozdrówka, cześć!